Dzień dobry Państwu. Nasz rząd kochany wydał na poradnik bezpieczeństwa, który każdy Polak ma dostać do skrzynki pocztowej, 44 miliony złotych. Poradnik, który zdaniem większości, którzy mieli okazję go przejrzeć, zawiera bzdury, banały, totalne banały. Typu proszę w razie niebezpieczeństwa proszę się schronić do schronu. Schronu, którego nie ma. W Polsce praktycznie nie mamy schronów, zwłaszcza w nowym budownictwie. W większości kraju coś takiego jak schrony po prostu nie istnieje. Poradnik bezpieczeństwa zawiera złote myśli tego typu, że w razie blackoutu, czyli wyłączenia prądu, skorzystaj sobie z ogrzewania, które nie wymaga prądu. Czyli jak ktoś nie ma pieca czy kozy, to raptem ma sobie go wybudować. Przecież jeszcze parę lat temu namawiali nas na piece gazowe. Piece gazowe, które mają być już za kilka lat zakazane, bo paliwa kopalne. Gaz jest paliwem kopalnym. Paliwa kopalne są B, cacy są pompy ciepła i fotowoltaika. Obecnie ludzie, którzy mają pompy ciepła, zwykle bogaci ludzie, ponieważ tylko bogatych ludzi było stać na te nowości modne, wydali setki tysięcy złotych na pompy ciepła, fotowoltaikę i tak dalej. I obecnie płaczą, bo mają 2-3 tysiące rachunki za prąd, ponieważ tak działa w zimę przy takich mrozach, jakie mamy obecnie, pompa ciepła. Pompa ciepła nie daje rady i trzeba to dogrzewać prądem po prostu. Fotowoltaika, przypominam, obecnie jest zasypana śniegiem. Prawie wszędzie na dachach jest zasypana grubą warstwą śniegu. Ale ta fotowoltaika nadal pobiera prąd. Falowniki, podtrzymanie takiej całej aparatury elektronicznej ciągle pobiera prąd. Niedużo, no ale non-stop cały czas. Ludzie nie rozumieją, że jak to mam fotowoltaikę, a ja płacę tak wysokie rachunki za prąd. No oczywiście, że tak, ponieważ pobór prądu w gospodarce jest mniej więcej stały cały czas. Teraz w zimę jest większy, bo ludzie się dogrzewają jakimiś tam farelkami. Ale zasadniczo, jeśli chodzi o przemysł, jest praktycznie stały pobór. Ilość gospodarstw domowych jest cały czas podobna. I jak raptem świeci słońce, coraz więcej ludzi ma fotowoltaikę, jak raptem świeci słońce, to i tak ta fotowoltaika jest tylko piękną ozdobą i symbolem statusu, <laughs> bo to nie działa, ponieważ energetyka odcina to, jak jest słońce i piękna pogoda. Ponieważ coraz więcej ludzi ma fotowoltaikę i nie wiadomo, co z tymi nadwyżkami prądu zrobić.
Nie ma technologii obecnie umożliwiającej magazynowanie tego prądu w skali państwa. Można magazynować, jeśli ktoś zainwestuje, jest bardzo bogaty i kupi sobie magazyny energii takie przydomowe. Ale w skali państwa, w skali energetyki krajowej nie ma takiej możliwości obecnie. Poradnik bezpieczeństwa kosztował 44 miliony złotych. Jedyna wartość z tego poradnika to tyle, że można nim napalić w piecu. Ludzie szydzą z tego, śmieją się z tego, co za brednie tam są napisane. Pani Panczenko ogłosiła, dzisiaj jest 21 stycznia, dosłownie 5 dni temu ogłosiła zbiórkę na ciepło dla Ukrainy, na generatory prądu dla Ukrainy. Zrzutka pierwotnie była ustawiona docelowo na 250 tysięcy bodajże. W ciągu kilku godzin zebrano tą kwotę, zmieniono cel na 400 czy tam 500, potem znowu na milion, potem znowu na 2 miliony i tak doszliśmy do 5 milionów. Obecnie jest kwota docelowa jest ustawiona na 5 milionów złotych. Na chwilę obecną zebrano 4 miliony 783 tysiące złotych. Na Polaków mieszkających na Ukrainie nikt nie zbiera. Gadowski zbierał jakiś czas temu, ale jak sam przyznał, z wielkim trudem zebrał 200 tysięcy. W każdym razie państwo polskie absolutnie nie uczestniczy w tym, żeby zbierać na Polaków mieszkających na Ukrainie. Chyba im w pierwszej kolejności powinniśmy pomagać. Jakaś logika, jakiś zdrowy rozsądek powinien obowiązywać. Ale to tylko powinien. To tylko teoretycznie. Kilka dni temu natknąłem się na genialny w swoim przekazie tekst, który twierdził coś w tym rodzaju. Orlen państwowy wspiera WOŚP jedną złotówką z każdego hot doga. No i NFZ jest państwowy i NFZ jest w zapaści, to dlaczego Orlen nie wspiera bezpośrednio NFZ-u, tylko za pośrednictwem Owsiaka, który, tak jak oligarchowie ukraińscy, no wiadomo, że większość przepala, czyli marnuje jednym słowem. Albo zorganizuje za to w lato koncert, gdzie zaprosi znowu jakiegoś tam Komorowskiego, czy Wałęsę, czy innego jakiegoś pajaca, który będzie komunistyczne brednie lał do głów młodzieży. Czy Trzaskowskiego, czy innego Radzia Sikorskiego, który, przypominam, był w PiSie, potem w PO i był obywatelem angielskim. I latał z kałachem w Iraku. Poradnik bezpieczeństwa, 43 miliony złotych, zmarnowane, przepalone. Bo jak państwo się za coś weźmie, to wiadomo, że zmarnuje. Zrzutka pani Panczenko, która jest aktywistką i groziła, że w Polsce będą pożary przed wyborami prezydenckimi. No i to dokładnie to się cały czas spełnia na naszych oczach. Mamy w tym roku rekordową, w przeciągu ostatniego roku rekordową ilość pożarów, nie wspominając o skażeniach ujęć wody i tak dalej.
A kilka dni temu w Ursusie podwarszawskim para staruszków, skrajnie ubogich staruszków, zamarzła w swoim domu. Pies przeżył, bo pies ma futro, pies jest przystosowany do niskich temperatur, człowiek niestety nie. Para staruszków umarła, a my wysyłamy, ochoczo zbieramy 5 milionów prawie złotych w przeciągu 6 niecałych dni złodziejom do kieszeni. Oligarchom, pani aktywistce, za którą Bóg wie kto stoi, wysyłamy i tak jakbyśmy do kibla wyrzucili te pieniądze. Co ciekawe, warte przypomnienia, za poradnikiem bezpieczeństwa stoi Kosiniak Kamysz, lekarz medycyny, który jest ministrem obrony, co już brzmi dosyć groteskowo. Człowiek, który w pierwszych dniach wojny powiedział, że on już ma spakowany plecak ucieczkowy. Kosiniak Kamysz, syn Andrzeja Kosiniaka-Kamysza, też lekarza, specjalisty chorób wewnętrznych i polityka. W 1989 był ministrem zdrowia w rządzie Mieczysława Rakowskiego. To był rząd składający się praktycznie z samych PZPR-owców, sterowany przez Kiszczaka. Był ministrem zdrowia w rządzie Mieczysława Rakowskiego i w rządzie Tadeusza Mazowieckiego. Tygrysek to resortowe dziecko w czystej postaci. Poprawny, grzeczny, cudowny tygrysek. Władzio. I tego typu bohater, mąż stanu jest ministrem obrony narodowej. Po prostu cisną się na usta słowa tak zwane nieparlamentarne. 54-stronicowa broszurka z ilustracjami, jak dla dzieci, która zawiera truizmy, banały. Wiadomo, że jeśli coś jest robione państwowo, to przy okazji tam konia, brata, ojca, syn, szwagier, wujek, ciocia i tak dalej, stryjek, każdy musi zarobić. Dziennikarka Radia Z zapytała Michała Szczerbę, europosła Platformy, w nawiązaniu do poradnika bezpieczeństwa, jak on zamierza zabezpieczyć się przed spadkami prądu i on jak zaczarowany zaczął coś gadać na temat, jak to bohatersko jego prezydent miasta Trzaskowski walczy z wszelkimi przeciwnościami losu, w tym z blackoutami, jest przygotowany na wszystko. Zupełnie nie na temat zaczął ględzić coś o metrze warszawskim, że powstanie nowa linia, która jest w ogóle niezależna od sieci energetycznej. Rozmawiałem przed chwilą ze znajomym, który pracuje w metrze warszawskim.
I mówi tak, słyszeliśmy to i ci pracownicy wieloletni, którzy naprawdę techniczni pracownicy, którzy znają się na rzeczy, śmieją się z tego, że co za bzdury oni opowiadają ludziom, jak no w ogóle on wie, że gdzieś dzwoni, ale nie wie, w którym kościele. Ma być czwarta linia metra autonomiczna, czyli zautomatyzowana, która teoretycznie nie będzie wymagała operatora czy kierowcy, ale nie ma to nic wspólnego z niezależnością od sieci energetycznej. Tacy geniusze są naszymi posłami, europosłami, ministrami i tak dalej. I co najciekawsze, większość wyznawców PO, bo PiS i PO ma wyznawców, a nie wyborców, tylko wyznawców. Oni uwierzą w to. Oni uwierzą, bo to przecież pan Szczerba, on jest tak fajnie mówi, tak ładnie mówi, to jest taki grzeczny człowiek. Taki dystyngowany, ma ładny garnitur, ma ładne oprawki od okularów. To przecież on przecież nie może kłamać. Zrobili takiego gniota za 44 miliony złotych, chociaż tutaj portal w polityce.pl twierdzi, że jest to kwota zaniżona, że faktyczny koszt jest o wiele wyższy, tyle że pewne koszty są pominięte po prostu w rozliczeniu oficjalnym. I oni tutaj we wstępie opatrzonym godłem Polski czytamy: w ciągu ostatnich lat zagrożenie wobec Polski znacząco wzrosło. I jednocześnie ci sami geniusze strategii i geopolityki, jak to mówi Żebrowski, wysyłają nasze samoloty MiGi-29, wysyłają nasze czołgi, wysyłają paliwo, pieniądze, żeby uzbroić Ukrainę, a nie żeby uzbroić Polskę. To jest logiczne, przepraszam bardzo. Czy to jest zgodne ze zdrowym rozsądkiem, z tak zwaną polską racją stanu? Jeśli zagrożenie wzrasta, to chyba ja mam się zbroić, a nie mam zbroić sąsiada. O tego sąsiada się martwi cały świat, wszyscy ich futrują. Amerykanie już nie, ale Europa cała ich futruje nadal. Prawie cała. Jeśli moje dzieci są zagrożone, to ja oddam uzbrojenie czy pieniądze sąsiadowi, czy będę zbroił siebie, żeby bronić moich dzieci? To jeśli taka logika obowiązuje w skali rodziny czy w skali miasta, to dlaczego w skali kraju nie ma logiki? Logika jest zawieszona, czyli nie istnieje. To chyba najpierw trzeba zacząć od zbrojenia siebie. Zbrojenia rzeczywistego, nie produkowania jakiejś książeczki na poziomie podstawówki za 44 miliony złotych. Dziękuję bardzo za cierpliwość. Zapraszam do przejrzenia moich starych nagrań, których już jest ponad 50, zwłaszcza tych o obrzezaniu ustami, żebyśmy znali swojego wroga, zwłaszcza nagrań też o rozgłośni harcerskiej, układzie z Magdalenki oraz resortowych dzieciach w tak zwanym teleranku i 5, 10, 15 za komuny.
Dziękuję bardzo, miłego dnia.